Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Katarzyna Kapusta, Rozmowa Dnia. Ze mną w studiu Łukasz Komoniewski, prezydent Będzina. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, jak pan myśli, ilu mieszkańców naszego województwa wie o istnieniu cementowni Grodziec?
Myślę, że bardzo dużo, ale mam dobrą wiadomość i dla pani, i dla wszystkich słuchaczy. Jesteśmy w trakcie rewitalizacji całego terenu, więc myślę, że kiedy zakończymy, to całe województwo odwiedzi i pozna historię tego miejsca.
No dobra, ale y, droga do tego, co się dzieje teraz, była y, kręta, wyboista. Ostatnie prawie dwie dekady rozmawialiśmy o tym, że czy wyburzać, czy nie wyburzać, ile się uda zrewitalizować. <clears throat> No i dochodzimy do momentu, w którym w ubiegłym roku pan ogłasza, będziemy rewitalizować.
Będziemy rewitalizować. Powiem tak, przez długi okres czasu nie do końca mogliśmy, mieliśmy taką możliwość pozyskania środków zewnętrznych. Dla tych z Państwa, którzy być może nie wiedzą, udało nam się pozyskać osiemdziesiąt dwa miliony złotych. Jesteśmy w trakcie też aplikowania dodatkowych kwot, ponieważ jakby całość inwestycji i rewitalizacji jest podzielona na różne etapy. Możemy korzystać z różnych źródeł zewnętrznych, więc myślę, że jakby finalnie ta kwota będzie zdecydowanie większa. Wcześniej niekoniecznie były takie możliwości, natomiast całość to blisko, myślę, około stu dwudziestu milionów, tak, przy budżecie skromnego miasta Będzin, no to była kwota, która niestety uniemożliwiała nam wystartowanie z tą inwestycją, więc tym bardziej się cieszę, że aktualny zarząd województwa śląskiego, pan marszałek Saługa jako kierujący pracami Urzędu Marszałkowskiego, dostrzegł piękno tego projektu. Są pieniądze, więc my możemy przystąpić do tego najważniejszego procesu, czyli procesu rewitalizacji.
Ja powiedziałabym, że obiekt był, jest w zasadzie w dalszym ciągu absolutnie wyjątkowy i unikatowy na skalę światową i europejską. Ale chciałabym się cofnąć, chciałabym się cofnąć trochę w czasie.
Całkowicie się zgadzam.
Co prawda nie był pan wtedy prezydentem Będzina, bo mówię tutaj teraz o roku dwa tysiące ósmym, kiedy miasto otrzymało siedemdziesiąt tysięcy euro unijnego dofinansowania i wtedy powstały dwie koncepcje na to, co mogłoby się wydarzyć w cementowni Grodziec. Czy pana zdaniem tamte pieniądze, które jeszcze później miasto dołoży, dołożyło, czyli pięćdziesiąt cztery tysiące złotych, plus te siedemdziesiąt tysięcy euro, to mówiąc kolokwialnie, przewalone pieniądze wtedy?
Pani redaktor, myślę, że nie, dlatego że no, chcę wierzyć w dobre intencje. Ktoś miał pomysł, rozpoczął, chciał coś zrobić z tym terenem, natomiast no, później zmieniły się uwarunkowania. W związku z powyższym też jakby były przygotowania, później był okres jakby pozyskiwania tych środków. Udało się je skutecznie pozyskać, więc myślę, że nie, nie traktowałbym tego w kategoriach e, takich, że pieniądze zostały stracone. Poza tym z tego, co orientuję się z opowieści współpracowników, e, wśród wtedy, czy jakby część tych pieniążków była spożytkowana wówczas na kwestie związane ze szkoleniami, tak, z podglądaniami różnych koncepcji, jak tego rodzaju obiekty można zagospodarować, nadać im drugie życie, drugą, inną formę, jakby taką bardziej współczesną, dostosowaną do aktualnych realiów, więc myślę, że nie, no, po prostu jeden z elementów.
To co zdecydowało o tym, że teraz jest y, dobry moment, żeby się tym zająć?
Pani dyrektor, szanowni państwo, to, że udało nam się skutecznie pozyskać pieniądze. To jest ten, ten moment, bo tak jak mówię, no, mieliśmy koncepcję, byliśmy przygotowani od takiej strony.
No ale pan też dojrzewał jako prezydent do tej decyzji?
Nie, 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 dlatego że w, myślę, że gdzie sama cementownia, ale też i jakby specyfika naszej umownej e, dzielnicy Grodziec, to, to jest taka perełka, tak? Perełka w skali miasta. E, przemiany społeczne, które zachodziły w tej części miasta. Mam tutaj na myśli no, cementownia, która nie funkcjonowała, a później postawienie kopalni Grodziec w stan likwidacji i finalnie zamknięcie tej kopalni. Tak? W tej części miasta ta rewitalizacja aż się prosiła. Kiedy nie było takich możliwości pozyskania źródeł zewnętrznych na samą rewitalizację cementowni, jako prezydent miasta zdecydowaliśmy się o rewitalizacji innych terenów, które jakby w tej części miasta są. Przypomnę choćby nawet park Rozkówka, czy kilka innych mniejszych miejsc, żeby zmieniać formułę powiedziałbym, takiej, tak jak mówię, umownej dzielnicy typowo postgórniczej, postprzemysłowej, raczej w nowocześniejszą część miasta, w której każdy, z jednej strony pamiętając o historii i tradycji,
I tutaj postawmy kropkę, ponieważ musimy naszą rozmowę przenieść do sieci. Zachęcam do jej śledzenia na stronie radio piekary kropka p l. Wracamy do rozmowy. W dalszym ciągu gościem jest prezydent Komoniewski. Nic się nie zmieniło <laughs> przez te kilka sekund. Rewitalizacja dzielnicy. Co pozwoli zmienić rewitalizacja terenu po cementowni?
myślę, odda mieszkańcom nie tylko jakby tej części miasta, ale całego miasta, regionu, co podkreślaliśmy, unikatowy obiekt, tak? Będzie nadana w nowa formuła jakby samego miejsca, tak? Kino letnie, restauracje, części, powiedziałbym, rekreacyjne. Mamy kilka pomysłów, które chcielibyśmy ulokować bezpośrednio na terenie samej cementowni i myślę, że pomijając same aspekty i walory historyczne, krajoznawcze, tak? Ciekawa możliwość aktywnego spędzenia czasu dla mieszkańców i naszych sąsiadów.
Rozumiem, że teraz teren jest sprzątany. Co potem?
Później przystąpię, znaczy może inaczej, dzisiaj niezbędne jakby uprzątnięcie terenu, projektowanie, później sama faza wykonawcza. Niestety czas jest nieubłagalny i to jest największy dzisiaj nasz przeciwnik, a może bardziej chyba ustawa o zamówieniach publicznych, ale tutaj nie chciałbym zanudzać słuchaczy.
No, plan jest bardzo ambitny, bo musicie się wyrobić do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, do trzydziestego pierwszego grudnia.
Dokładnie tak. Dlatego liczę, że wszystkie procedury, które jako miasto musieliśmy przygotować, przygotowaliśmy tak dobrze, przystąpią tylko poważni wykonawcy, którzy za odpowiednio dobrą cenę wykonają całą rewitalizację.
Mhm. I w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, pod koniec roku, e, będzie pan mógł powiedzieć, zrobiłem to?
Tak, myślę, że, znaczy może inaczej, bez wątpienia jako prezydent będę miał tę satysfakcję, że obiecałem i, i słowa dotrzymałem. Myślę, że to dla każdego wójta, burmistrza, prezydenta, czy ogólnie mówiąc polityka jest szalenie istotne, żeby słowa, które wypowiadamy, później miały szansę zamienić się w rzeczywiście w realia, których można dotknąć.
E, sporo zmian w Będzinie, e, powiedziałabym nieustające remonty e, w mieście. E, jest jeszcze jedna inwestycja, która e, będzie prawdopodobnie w najbliższym czasie realizowana. E, Urząd Marszałkowski e, przyznał dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące złotych dla Muzeum Zagłębia w Będzinie. Co się zmieni w Pałacu Mieroszewskich?
Szanowna pani redaktor, szanowni państwo, no nie jest to porywająca kwota. Oczywiście proszę tego nie odebrać w kategorii, że narzekam. Nie, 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 nie.
Niewdzięczności.
Jesteśmy bardzo wdzięczni. E, dziękowałem, wykorzystując okazję jeszcze raz dziękuję. E, natomiast pałac potrzebuje zdecydowanie większych nakładów. Jesteśmy cały czas e, nieustająco właśnie w kwestii pozyskiwania środków bardzo aktywni. Cieszę się, że udało się te pieniądze pozyskać. Będą to drobne prace kosmetyczne, które poprawią estetykę samego obiektu. Myślę, że przed nami jeszcze ten gruntowny remont, który nastąpi. Udało nam się pozyskać wcześniej pieniądze na naszą inną będzińską perełkę. Mam na myśli tutaj zamek. Tam prace remontowe już trwają. W związku z powyższym staramy, czy może inaczej, chcę przez to powiedzieć, że bardzo dbamy o ten element historyczny i tożsamości Będzina i regionu Zagłębia, tak żeby inne pokolenia mogły się cieszyć tym, co nam było dane.
No dobra, w takim razie jak y, zwiększyć atrakcyjność tych obiektów? Jak przyciągnąć większą ilość turystów do Będzina w takim razie?
To myślę, że przede wszystkim te obiekty muszą wyglądać jak w nienagannym stanie. Myślę, że ludzi, którzy nie tylko są pasjonatami historii, ale ogólnie wszystkich mieszkańców, formuła odwiedzenia miejsc ważnych dla samego miasta jest ciekawa i powiem, z roku na rok oglądając statystyki, ile osób odwiedziło poszczególne obiekty, czy to Pałac Mieroszewskich, czy to zamek, czy ostatnio, powiem szczerze mówiąc, byłem bardzo zaskoczony, bo myślałem, że tradycyjne biblioteki przechodzą troszeczkę już do lamusa, to po na przykład liczbie osób, które wypożyczają książki, odwiedzają bibliotekę, to powiedziałbym, że to raczej zbliżamy się w kierunku renesansu. W związku z powyższym to cieszy i to jest chyba najlepsza taka odpowiedź, kiedy się ogląda te statystyki, jak wiele osób skorzystało z tych miejsc, odwiedziło je. E, oczywiście zawsze nieustająco trzeba tą ofertę uatrakcyjniać, wprowadzać troszeczkę nowoczesnych e, technologii, ale osobiście jestem zwolennikiem zachowania zdrowej równowagi.
A hala sportowa to był strzał w dziesiątkę, czy jednak nie do końca?
Pani redaktor, biorąc pod uwagę to, co powiedziałem wcześniej, dane statystyczne, ilość osób, które odwiedziły Będzin,
No dobrze, ale czy to się kalkuluje?
nie wszystkie inwestycje, szanowna pani redaktor, będą się kalkulowały, bo gdyby mnie ktoś zapytał, czy zamek zarabia na siebie, musiałbym odpowiedzieć, że nie. Jakby mi ktoś zadał pytanie, czy zarabiamy na szkołach, przedszkolach czy żłobkach, też odpowiedź brzmi, że nie.
No dobrze, ale rozmawiamy w tej chwili o hali sportowej, która też może być wykorzystywana w sposób komercyjny. Byłam wczoraj na stronie, brak wydarzeń w najbliższym czasie.
Tak, natomiast O tym też szeroko informowaliśmy. Formuła, którą przyjęliśmy przy samej inwestycji, to nie była budowa obiektu typowo komercyjnego, tak, który jest nastawiony tylko i wyłącznie na pozyskiwanie zewnętrznych klientów. My mamy formułę dziewięćdziesiąt dziesięć, czyli w dziewięćdziesięciu procentach to obiekt miejski, w dziesięciu procentach obiekt komercyjny i w zakresie jakby tych wydarzeń, które zobligowaliśmy się, pozyskując kredyt i podpisując umowę z bankiem, dopełniamy tych formalności. Natomiast te dziewięćdziesiąt procent wypełnia miasto i powiedziałbym, nie chcę przywoływać samych siatkarzy, tak, bo to przede wszystkim jakby budowa dla nich odpowiednich warunków do tego, żeby mogli promować nasze miasto, ale też szereg różnych eventów, które są organizowane ostatnio. Klockokon, powiem szczerze mówiąc, że jestem strasznie mile, bardzo zadowolony, jak ta impreza.
Jest pan zaskoczony, że tak dużo osób lubi klocki?
Tak, tak, tak. Zwłaszcza jeżeli nie wszyscy sięgali mi do przysłowiowego pasa, a niektórzy byli starsi ode mnie. Ilu pasjonatów, ludzi, e, którzy odwiedzili tą imprezę, z roku na rok coraz większa rzesza, która odwiedza. I jest mnóstwo takich imprez, które organizujemy. Niektórzy złośliwi w mieście dokuczają, że po raz siódmy, piąty i tak dalej, bo staramy się to numerować, pokazując też, jak przychodzi, jak wygląda sama ewaluacja e, tych wydarzeń.
A dlaczego mówi pan o złośliwości?
Dlatego, że czasami wśród ludzi występują takie rzeczy, że jeżeli mnie coś nie interesuje, to nam...
Ale to pan nie wiedział, że samorząd to taka trochę e, enklawa narzekaczy?
Nie, ja staram się widzieć w ludziach dobre rzeczy, staram się nie ulegać temu, aczkolwiek mówię, czasami jest przykre, że jeżeli ktoś, powiedzmy, nie wiem, nie kopie piłki nożnej, to automatycznie uważa, że to jest beznadziejne i każdy, kto kopie, jest z zasady zły, a infrastruktura do tego niezbędna, tu głupio wydawane pieniądze. Ja uważam, że jednak miasto to jest tak duża przestrzeń, w której każdy powinien czuć się dobrze. Nie mówię, że każdy będzie w stu procentach usatysfakcjonowany, ale my jako miasto, ja jako prezydent staram się dążyć do tego, żeby każdy mógł znaleźć tutaj coś ciekawego, spędzić dobrze swój wolny czas, kiedy wróci ze szkoły czy z pracy.
A kto panu prowadzi social media?
Powiem tak, w jakimś stopniu ja, w jakimś stopniu pomagają mi współpracownicy, ale to jest y, trudny orzech do zgryzienia.
No właśnie zmierzam do tego, że ostat... w ostatnim czasie, ostatnich kilku lat samorządowcy przyjęli taką formułę, że będą się komunikować z mieszkańcami właśnie przy pomocy swoich social mediów.
Pana zdaniem, jaki procent mieszkańców Będzina bardziej zagląda na pana Facebooka niż na stronę Urzędu Miasta?
Myślę, że coraz większy jakby procent. Na którą stronę zagląda, zagląda więcej, to akurat no, w moim przypadku, biorąc, nie wiem, jako odnośnik liczbę, e, e,
siedemnaście tysięcy osób pana obserwuje.
a na stronie miasta mamy chyba ponad dwadzieścia tysięcy, więc mówię, mniej więcej podobna grupa ludzi, czy ta sama, no tego jakby nie weryfikowałem. Natomiast myślę, że czasy się zmieniają w kierunku takim, że coraz więcej osób czerpie wiadomości z social mediów, natomiast myślę, że nadal bardzo duża grupa to grupa tradycyjna, dla której stare nośniki wiedzy, typu na przykład gazeta, radio czy telewizja, to są główne kanały informacyjne, więc staramy się zarządzać poprzez wszystkie kanały przepływ informacji, tak żeby każdy, niezależnie czy korzysta z Facebooka, TikToka, Instagrama, czy też jest tradycjonalistą i nie wiem, przegląda na przykład jeszcze stronę W W W, jeżeli chce znaleźć jakąś informację, żeby miał taką szansę.
Będzie miał pan TikToka?
Tak, panie redaktor, myśl, myślę, że i ja przed tym nie ucieknę.
<laughs> Nie no, pytam, dlatego że młodzi ludzie to teraz, jeśli nie ma nas na TikToku, to nie istniejemy.
<laughs>
Dla nich Facebook, Instagram to już powoli przeżytek.
Tak, nie chciałbym dołączyć do grona dinozaurów. Myślę, że tak jak mówię, no ja i przed tym też nie ucieknę, natomiast trudno jest czasami w trzydziestosekundowym filmiku przekazać wszystko, co się chce powiedzieć, tak? I tu pojawia się,
No ale czasami jak się pan chce z kimś pokłócić, to taki trzydziestosekundowy filmik też się przydaje.
ale ja jestem osobą, która raczej stara się być koncyliacyjna, tak? Byłem kiedyś młody, byłem waleczny i kłótliwy, teraz już jestem już, wydaje mi się, statecznym mężczyzną. Wolę się godzić i rozwiązywać problemy polubownie, e, niż machać bezproduktywnie szabelką.
A udało się rozwiązać sprawę z Adamem Szydłowskim polubownie? Czy filmy pod tytułem na Facebooku Składam zawiadomienie
Jakby te sprawy, te sprawy trwają.
działają?
Czy udało się załatwić sprawę polubownie? To jest chyba kwestia jakby podejścia już indywidualnego. Ja uważam, że kampania wyborcza to jest taki szczególny okres w życiu tych osób, które startują, jak i całego miasta. I nie bardzo zgadzam się z opinią, że wtedy wszystko wolno. Uważam, że jednak jeżeli chcemy lub zajmujemy jakąś przestrzeń publiczną, to powinniśmy sami być jakby nienaganni w pewnych obszarach. Rozumiem, że czasami mogą zdarzyć się jakieś błędy.
No tak, ale od samej góry idzie przykład dużej polaryzacji społeczeństwa. Więc dlaczego na, na dole samorządowcy mieliby z tego nie korzystać?
Tak, ja... No dlatego, że ktoś musi kiedyś powiedzieć, że nie, że jakby no nie wszystko można zrobić. Poza tym, panie redaktor, ja rozumiem, że ktoś się może pomylić. Ja rozumiem, że czasami kogoś mogą ponieść emocje za daleko, ale dlatego jesteśmy dorośli i fajnie jest wtedy wziąć odpowiedzialność za swoje słowa, stanąć, powiedzieć przepraszam, tak? Wiem, że wielu ludzi ma z tym kłopoty, ale chcę wierzyć, że tak to powinno wyglądać. I tak jak mówię, nie mam czasami pretensji, że ktoś powie, panie prezydencie, ja bym potrafił to zrobić lepiej. No fajnie, gdyby przedstawił jakiś pomysł, jak to zrobi. Jeżeli to jest tylko na zasadzie, że ja bym zrobił wszystko lepiej, no to wtedy brzmi tak troszeczkę jak przechwałki.
No dobra, to w takim razie jakby zostawmy już kłótnię. Jak odpowiadać mieszkańcom, tak żeby oni zrozumieli, że nie wszystko miasto jest w stanie zrobić od razu? Przeglądałam sobie wczoraj tego Facebooka pana i tam były takie pytania, a dlaczego robimy to, ale nie pomyślał pan o tej i tej dzielnicy, tu są chodniki, które się rozwalają, tutaj szkoła nie wygląda tak do końca, jak powinna.
Ja myślę, że przede wszystkim rozmawiać i cały czas udzielać e, odpowiedzi. Oczywiście część z tych kont e, to konta fejkowe, tak? Część, e, myślę, że tu Państwa nie zaskoczę, mam pewną grupę, na całe szczęście jakby co wybory, e, kiedy weryfikuje się, jest ona odpowiednio mała, ale takich ludzi, których mam takie swoje podejrzenie, że co bym nie zrobił, no oni i tak będą narzekali, bo myślę, że oni, czy może inaczej, widuję ich czasami, jak cieszą się z tego, co w mieście udało się zrobić. E, korzystają z różnego rodzaju atrakcji, ale jak siadają przy Facebooku, to to już jest jakby indywidualne,
Bo czują pewne moc anonimowości, pewną moc, tak?
może myślę, że pewnie jakaś grupa tak. Myślę, że ta część, która występuje pod imieniem i pod nazwiskiem, aczkolwiek ma pani redaktor rację, że jeżeli pan Kowalski o coś pyta, dostaje kompletną odpowiedź i za trzy dni pyta dokładnie o to samo i dostanie odpowiedź. I za dwa dni pyta o to samo i dostanie odpowiedź. No trudno mi jest zrozumieć, dlaczego pyta po raz czwarty, tak? No ale też moją rolą jest taką, że być może są takie rzeczy, które ja niekoniecznie muszę rozumieć, ale jako prezydent jestem zobligowany do tego, żeby nieustająco tłumaczyć i przekonywać do pewnej racji, podawać maksymalnie dużo informacji, tak żeby wszyscy mieszkańcy mogli sobie wyrobić odpowiednie zdanie na dany temat. No tak jak mówię, co te cztery, co pięć lat prezydent poddaje się weryfikacji i wtedy mieszkańcy oceniają, czy ta komunikacja, to co mówił, to co zrobił, jest adekwatne do ich oczekiwań. I
To już tytułem końca. Kiedy przez Będzin przejedziemy bez korków?
ja mam taką głęboką nadzieję, że to będzie końcówka października. Tak sobie obliczyłem, że to powinien być mniej więcej trzeci tydzień, zapowiadając to zresztą w social mediach, że około czterech tygodni potrwa jeszcze remont całego, i całego odcinka naszej drogi wojewódzkiej D W dziewięćset dziesięć. Bardzo ubolewam, że nie zrobiłem małej gwiazdki, pod warunkiem, że nie będzie padało, ale tu myślę, że no, złośliwi będą mogli mnie rozliczać skrupulatnie jakby po cyferkach. Wszyscy pozostali, myślę, że z końcem października powinniśmy się cieszyć już nowym.
No chyba że na początku jesieni zostanie nas zima.
No to byłby bardzo czarny scenariusz, <laughs> pani redaktor. Mam nadzieję, że zima przyjdzie, ale dopiero w odpowiednim momencie. Nie bardzo marzy mi się lepienie bałwanów w październiku.
E, trochę pożartowaliśmy na koniec. E, trzymam kciuki za cementownię, bo Państwo nie wiedzą, e, ale pan prezydent doskonale pamięta, e, że cementownia Grodziec to taki mój mały konik przez prawie dwie dekady.
Pa- pamiętam, pamiętam, pani redaktor, więc liczę na to, że za niedługo będziemy mogli wspólnie się przejść i napawać się tym, a pamiętasz, tu była kiedyś taka ruina, a jest tak ładnie.
<laughs> E, czekam w takim razie na ten moment. E, dziękuję serdecznie. Moim i Państwa gościem był Łukasz Komoniewski, prezydent Będzina.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Do zobaczenia i do usłyszenia.